Yes. Matka Boska. No jeszcze ten mi barabani telefon, jest. Halo, halo, fryzjernictwo u Żanety, słucham. No halo, nie to pani do mnie, nie proszę panią. Fryzjerstwo to się mówiło dwadzieścia lat temu. Dzisiaj się mówi fryzjernictwo, a jak pani się nie podoba, proszę bardzo. Także fryzjernictwo u Żanety słucham. Proszę panią, mom... Nie, proszę pani też się... Mówi się proszę panią. E, proszę panią, są terminy, momencik, bo jestem na etapie lunchu. Mom, proszę pani, momencik! Jak pani, jak pani się nie... Nie to, żebym się awanturowała. Także pani poczeka, bo ja się teraz muszę napić kawy. Moment, jest. Moment. Halo! Halo! No dobry, dobry. E, proszę pani, są wolne terminy, ale zanim panią umówię na... Momencik, proszę panią, momencik. Najpierw muszę z panią przeprowadzić małą ankietę. Halo? E, proszę mi powiedzieć, proszę mnie powiedzieć, e, gdzie pani wczoraj jadła kolację? Proszę panią, to jest dwa, to jest decydujące pytanie. W restauracji pani jadła, czyli ma pani pieniądze. Ma pani pieniądze, także od razu pani zrobię balejaż. Proszę panią, na kiedy? Yes. Jajco, na kiedy pani chciała termin się umówić? Na pojutrze, momencik. Jest wolny termin na godzinę szesnastą czterdzieści pięć. Nie, proszę panią, ja nie będę umawiała panią na godzinę ósmą. Ja o tej godzinie, proszę panią, jeszcze śpię. I absolutnie. I produkty też proszę ze sobą zabrać, bo ja absolutnie ze swojej kieszeni nic nie będę wydawała. E, co ma pani na łbie? Yes. Co ma pani na łbie, ja się pytam? E, ma pani czarne włosy. Mhm. No to w rudy bym poszła. W rudy bym poszła jak nic. E, trochę trzeba rozjaśnić te włosy. Pani łeb trzeba rozjaśnić. No chyba się dobrze wyraziłam. Jak to potrzeba? Proszę panią. Ja wiem, ile czasu potrzeba. Ja pani mogę nawet łeb na łeb denaturat wylać. Halo!
No. Jak to pani przedwczoraj malowała łeb? No to pani do mnie przyjdzie, to poprawimy. A jak pani będzie chciała, to ja pani manicure, pedicure też wykonuję. Nie, nie wyślę pani zdjęcia. Nie wyślę pani zdjęcia. Ja się bardzo staram. Wysoko mam jeden taki wzór, którym się posługuję. Pani makijaż będzie wyrazisty. <laughs> Będzie dobrze. Będzie dobrze, proszę panią. Yes. Halo. Momencik, momencik, na pojutrze panią zapiszę. Już pani mówię, koszt wizyty mniej więcej osiem tysięcy czterysta dwadzieścia złotych i sześćdziesiąt groszy. Nie, proszę panią, żadnego rabatu nie będzie, absolutnie. Nie, proszę, pani ma pieniądze, pan... Halo, halo! Ja się na pewno nie będę pani czekała, absolutnie. Absolutnie. Ja takich klientów to mam na pęczki, absolutnie. Ja się na pewno denerwować nie będę, absolutnie. To twarde. Wiktoria! Coś ty mi tu przyniosła.